Witam. Pokażę teraz ćwiczenie polegające na potrząsaniu całego ciała. Jest to ćwiczenie ułatwiające rozluźnienie ciała, poczucie całego swojego ciała. Pozycją wyjściową jest stanie na nogach mniej więcej na szerokości bioder, stopy równoległe, ugięte kolana, rozluźnione biodra, rozluźnione barki, ręce, szyja, głowa. Oddychamy przez usta cały czas, wdech, wydech przez usta oraz przy wydechu robimy dźwięk na zewnątrz. Ćwiczenie wygląda w ten sposób. Ważne jest, aby w tym ćwiczeniu nie wstrzymywać oddechu i naprawdę mieć rozluźnione całe ciało. Pewnym wariantem tego ćwiczenia byłyby lekkie podskoki, również z dźwiękiem, skręceniem głowy, z luźną szyją. Jak długo takie ćwiczenie robimy? Tak naprawdę nie ma tu ograniczeń. Można minutę, pół minuty, 2 minuty. Dziękuję.